Sub tuum praesidium confugimus, Sancta Dei Genitrix, nostras deprecationes, ne despicias in necessitatibus nostris, sed a periculis cunctis libera nos semper, Virgo gloriosa et benedicta.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Prawdziwe, godne to i sprawiedliwe, wysławiać Ciebie, Bogu Rodzico, zawsze chwalebną i nieskalaną i Matkę naszego Boga, czcigodniejszą od cherubinów i nieporównanie sławniejszą od serafinów, któraś w dziewictwie Boga Słowo zrodziła. Ciebie prawdziwie, Bogu Rodzice, uwielbiamy. Oto Bóg jest moim zbawieniem, Jemu zaufam i bać się nie będę.
Pan jest moją pieśnią i mocą, i On się stał moim zbawieniem. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia.
Ukażcie narodom Jego dzieła. Przypominajcie, że Jego imię jest chwalebne. Śpiewajcie Panu, bo czynów wspaniałych dokonał. I cała ziemia niech o tym się dowie. Wznoś okrzyki i wołaj radośnie, mieszkanko Syjonu, bo wielki jest wśród ciebie święty Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Prawdziwe, godne to i sprawiedliwe, wysławiać Ciebie, Bogu Rodzico, zawsze chwalebną i nieskalaną, i Matkę naszego Boga, czcigodniejszą od cherubinów i nieporównanie sławniejszą od serafinów, któraś w dziewictwie Boga Słowo zrodziła. Ciebie prawdziwie, Bogu Rodzice, uwielbiamy. Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Witaj, święta Maryjo, zwierciadło bez skazy. W Tobie Kościół ogląda przeczysty obraz swojej przyszłej chwały.
Alleluja, alleluja. I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef, z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł pański rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu, ta, która uchodziła za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Z rozważań świętego Johna Henry'ego Newmana. Mówiąc o niepokalanym poczęciu Najświętszej Panny, mamy na myśli ową wielką, objawioną prawdę, że poczęła się ona w łonie swej matki, świętej Anny, bez grzechu pierworodnego. Od upadku Adama cała ludzkość, ród jego potomków, poczyna się i rodzi w grzechu. Oto powiada natchniony autor w psalmie Miserere: Zrodzony jesteś w przewinieniu i w grzechu poczęła mnie matka.
Ów grzech, który obciąża każdego z nas i jest nasz od pierwszego momentu naszego istnienia, to grzech niewiary i nieposłuszeństwa, przez który Adam utracił raj. My, jako dzieci Adama, dziedziczymy skutki tego grzechu i utraciliśmy w nim ową duchową szatę łaski, którą otrzymał od swego Stwórcy w dniu stworzenia. W takim stanie utraty i wydziedziczenia wszyscy poczynamy się i rodzimy, a wyrywa nas z niego sakrament chrztu. Maryja jednak nigdy nie znajdowała się w tym stanie. Odwiecznym wyrokiem Boga została z niego wyjęta. Od wieczności Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty postanowił stworzyć rodzaj ludzki, a przewidując upadek Adama, postanowił odkupić cały ludzki ród poprzez wcielenie Syna i Jego cierpienie na krzyżu. W tym samym niepojętnym, wiekuistym momencie padło także postanowienie odkupienia człowieka przez Niego. Ten, który był zrodzony od wieczności, zrodził się na mocy wiekuistego wyroku, aby ocalić nas w czasie i odkupić cały nasz ród. Odkupienie zaś Maryi zostało postanowione w ów szczególny sposób, który nazywamy niepokalanym poczęciem. Nie to było postanowione, iż ma ona być oczyszczona od grzechu, ale to, że od pierwszej chwili swego istnienia ma być uchroniona od grzechu. Dzięki temu zły nigdy nie miał w niej żadnej cząstki. Była więc takim dzieckiem Adama i Ewy, jak gdyby prarodzice nigdy nie upadli. Nie działała z nimi ich grzechu. Odziedziczyła dary łaski w jeszcze większym wymiarze, które Adam i Ewa posiedli w raju. Jest to jej przywilejem i fundamentem wszystkich owych zbawiennych prawd, które zostały nam w niej objawione. Powtarzamy więc ze wszystkimi świętymi duszami: Przeczysta Dziewico, bez grzechu pierworodnego poczęta, Maryjo, módl się za nami.
Tota pulchra est Maria, et macula originalis non est in te. Takimi słowy pozdrawia Kościół Maryję, Matkę Chrystusa. Jesteś cała piękna Bożą pięknością. Jesteś piękna pięknością łaski. Nie ma w Tobie dziedzictwa grzechu pierworodnego. Jesteś najświętsza. My również włączamy się w ten hymn uwielbienia. Wielbimy Trójcę Przenajświętszą za to szczególne wybranie, które stało się udziałem Niepokalanej. Z większą czcią wyznajemy tajemnicę odkupienia, która wypełnia się w niej w sposób szczególny i wyjątkowy. Wpatrujemy się w duchowe piękno Niepokalanej, która łączy się z jej Bożym macierzyństwem. Patrzymy dzisiaj ze szczególną ufnością w stronę tej, która tak głęboko związana jest z Kościołem, która stała się jego pierwowzorem. Jest przewodniczką w porządku, wiary, miłości i doskonałego zjednoczenia z Chrystusem. Wznosimy ku niej oczy, aby objawiła nam coraz pełniej tajemnicę Chrystusa i Kościoła, w której ona najbardziej jest obecna.
O waleczna hetmanko, zwycięską wdzięczności pieśń, z niewoli wyswobodzeni, słudzy Twoi niesiem Ci, Bogu Rodzicom. Ty, która posiadasz moc niezwyciężoną, od wszelkich nieszczęść wybaw nas, byśmy do Ciebie wołali.
Witaj, oblubienico Dziewicza.
Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej.
Witaj, przez którą jaśnieje radość, Witaj, dla której klątwa odpuszczona. Witaj, która Adama podnosi z upadku. Witaj, która od łez uwalnia szczeble. Witaj, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Witaj, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Witaj, bo jesteś tronem Króla. Witaj, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Witaj, gwiazdo słońce nam ukazująca. Witaj, łono boskiego wcielenia. Witaj, przez którą stworzenie się odnawia. Witaj, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Witaj, oblubienico dziewica.
Bacząc Najświętsza Panna na swoje dziewictwo, do Gabriela śmiele rzecze: dziwne Twej mowy znaczenie i duszy mojej do pojęcia trudne. Poczęcie bowiem bez męża udziału i macierzyństwo głosisz mi, wołając: Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Czeka dziewica z upragnieniem na poznanie niepoznawalnego i rzecze Bożemu słudze: czyż łono moje dziewicze może począć i porodzić syna, powiedz mi. A on w bojaźni i czci rzekł jej, wołając: Witaj, wtajemniczona w niewymowną radę. Witaj, pełna wiary w sprawy milczenia godne. Witaj, któraś przed smakiem cudów Chrystusowych. Witaj, pełnią wszystkiego, co o nim jest prawdą. Witaj, drabino, po której sam Bóg z nieba zstąpił. Witaj, moście wiodący z ziemi ku niebiosom. Witaj, cudzie, o którym słów brak jest aniołom. Witaj, rano bolesna zadana demonom. Witaj, światłość rodząca w sposób niewymowny. Witaj, któraś nikomu nie wyjawiła jak swej tajemnicy. Witaj, która przekraczasz wiedzę wszystkich mędrców. Witaj, która wierzącym rozjaśniasz umysły. Witaj, oblubienico dziewicza. Dziewicę, co męża nie znała, moc Najwyższego okryła cieniem ku poczęciu, a jej łono nietknięte urodzajną uczyniła rolą. Dla wszystkich, którzy chcą zbierać zbawienie, tak jej śpiewając Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Elżbietę nawiedzić pobiegła, Panna napełniona Bogiem. Dziecię w łonie Elżbiety zaraz rozpoznało jej pozdrowienie z radością i skokiem tylko zamiast śpiewu wołało do Bogu Rodzicy. Witaj, konarze pnia, co nie usycha. Witaj, pole rodzące owoc nieskalany. Witaj, uprawiająca rolę rolnika ludzi przyjaciela. Witaj, która nam rodzisz rodziciela życia. Witaj, niwo dająca obfitość zmiłowań. Witaj, stole pełny bogactw pojednania. Witaj, bo nam gotujesz łąkę słodkich rozkoszy. Witaj, bo duszom przystań spokojną sposobisz. Witaj, modlitwy kadzidło pachnące. Witaj, całego świata sedno pojednania. Witaj, dobroci Boża śmiertelnym życzliwa. Witaj, która śmiertelnych śmiałym przystępem do Boga. Witaj, oblubienico dziewica. Falami sprzecznych myśli szarpanych jak burzą, chwiał się i gubił Józef, patrząc na ciebie dotąd nietkniętą od męża. Snuł ciemny domysł o tajemnym związku, o nienaganna. Lecz pouczony od Ducha Świętego o tym poczęciu, zawołał Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Przyjmij, o potężna, najczystsza Pani i Królowo nasza, Boża Rodzicielko, te pochwalne hymny, które Tobie jedynej z wdzięcznością śpiewamy. My, słudzy Twoi niegodni, wybrana spośród wszystkich pokoleń, nad wszystkie stworzenia nieba i ziemi wspanialszą się okazałaś. Za Twym udziałem Pan zastępów jest z nami. Przez Ciebie poznaliśmy Syna Bożego i nasyciliśmy się świętym Jego ciałem i krwią najczystszą. Dlatego błogosławiona jesteś z pokolenia na pokolenie, o przez Boga wysławiona, wspanialsza od cherubinów i czcigodniejsza od serafinów. W tej oto godzinie, o pełna chwały Bogu Rodzico Najświętsza, nie ustawaj w modlitwie za nas, niegodne Twe sługi, byśmy od wszelkiej złej myśli i od wszelkiego nieszczęścia wolni byli i od wszelkiej szatańskiej złośliwości uchronieni. Aż do chwili ostatniej, wstawiając się za nami, zachowaj nas nienagannymi. Orędownictwem bowiem Twoim i opieką chronieni, jedynemu w Trójcy Bogu, Stwórcy Wszechświata, składamy chwałę, cześć, hołd i dziękczynienie, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu nie.
O Maryjo, Cna dziewica, porodziłaś królewica niebieskiego dziedzica, porodziłaś go bez boleści, zbaw nas smutku i żałości, zdrowaś Maryja.